O Jezus, ale wczoraj to dało popalić. Alkohol poszedł, mm, ale dzisiaj mam kaca. O ja nie mogę, mm, ale tu mnie aż w gardle pali. Tylko chciałem Państwu pokazać, co dobre na kaca. Ach, nie tabletki, tylko jest takie powiedzenie, czym się zatrułeś, tym się lecz. A ja Państwu udowodnię, że na kaca jest całkiem co innego. Muzyka proszę. O Jezus, u, na kaca. Na kaca, proszę Państwa, jest tylko ciężka praca. To znaczy, co za bałagan, może kamera pokaże, goście byli, Chryste Panie. Także nie tabletki, nie woda, nie piwo, ciężka praca. O Jezus, bierzemy miskę, proszę Państwa. Ale mam, o, na kaca. I proszę Państwa, na kaca jest tylko dobra, ciężka praca. Co za goście, ale specjalnie mówię, o. Ach, proszę Państwa, i to jest dobre na kaca. I zapewniam Państwu, Państwa, że po takiej ciężkiej pracy, którą ja wykonuję, nie będziecie mieli Państwa żadnego kaca, proszę Państwa. Ale poszło osiem litrów wódki wczoraj. Wczoraj miałem urodziny. Tak, proszę Państwa. I to jest mój sposób na kaca. O tyle tych reklam znowu w telewizji, proszę Państwa. A ja Państwa zapewniam, że na kaca jest tylko dobra, ciężka praca. Zaraz to Państwu udowodnię. Jeżeli Państwo się męczą, to przykładowo te całe procenty, które Państwo wypili wczoraj, wszystko idzie, bo każdy organizm ma różne, prawda, tam, no, jak to powiedzieć, no inaczej jest zbudowany, tu mu żyłka idzie, tam żyłka idzie, każdy inaczej reaguje, prawda, jeden lubi to na kaca, drugi to, a ja, proszę Państwa, ciężka praca z rana po takiej imprezie alkoholowej. I teraz Państwu pokażę. Ach, jeszcze trochę. O Jezus. O, i proszę Państwa, cały alkohol wychodzi państwa, Państwu z ciężkiej pracy. I taką czapeczkę ubierzecie i cały alkohol z czapeczki wyszedł, proszę Państwa. I co to znaczy? Że, proszę Państwa, już nie mam kaca i możemy znowu się trochę napić. Dziękuję uprzejmie za uwagę.